Cześć, witam Was dzisiaj w moim kolejnym odcinku y, na Movie Star Planet. Y, Chciałabym Wam dzisiaj pokazać ym, moje, mój profil cały. Tak, i co w ogóle dostałam, bo go bardzo dawno już nie oglądałam. No to zaczynajmy. No, to jest mój profil, to jest... Ja byłam kiedyś Judge, teraz już nie jestem, bo mi się skończyło niedawno. Dobijam dwudziestego levela. Yy, chciałabym też dzisiaj z wami zrobić, albo nie, no bo biografię chciałam zrobić, ale tylko się inaczej ubiorę. Albo wiesz co, to może kiedy indziej, bo to jest już moja stara biografia, bo ja ich zbytnio nie lubię robić. No, no to jedziemy dalej. Oj, za szybko to robię, bo minuta tylko. Ja nie tego. Tutaj widać, no dużo mam tego, tych diamentów w ogóle, ale nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym. Czekajcie. O co chodzi z... Już pokazuję. Z tym. Gdzie mam je znaleźć? Znaczy, gdzie mam je kupić właśnie? Nie mogę nigdzie znaleźć. Kup jeden ukryty elf. Ja nie wiem, o co chodzi. No dobra, jedziemy dalej. Moje prezenty. No, jakieś w ogóle nie dostałam nawet prezentów. Jest też J, mam całą wykupioną. Otrzymane. To są moje otrzymane prezenty? Wow. To dużo nawet. No, to są podarowane prezenty, które to darowałam, nie? No. No tak, to są moje podarowane jakby takie prezenty. Yy, więcej ich jeszcze mam, ale mi się nie chce pokazywać. Dobra, dalej. Yy, nowe wymiany. Jakiś Tomek chce się za to coś wymienić. Nie, dzięki. Oczekiwanie. Oczekiwanych mam dużo, bo ja chciała się za wszystko wymienić jakąś fajną rzecz. Ale nie. To jest moje konto jakby co. Tutaj mam dziwną upiorzycę. Yy, yy. Bo nie wchodziłam na to konto, dlatego nie. No to jest historia. Najbardziej chyba z wszystkich wymian podobała mi się, no powiem szczerze, ta. Tak, mi się bardzo podobają te włosy. Nigdzie jej nie mogłam właśnie znaleźć.
Znalazłam takie, ale one były takie bardziej roztrzepane. I że miały takie, no, o Jezu. No bardziej takie roztrzepusy, no co mam powiedzieć, no. Bardziej takie grube gdzieś dotąd i były proste, ale też się tak właśnie zaczynało, nie? No, zamieniłam się za nią za te włosy, ale później zaraz takie same kupiłam. <laughs> No dobra. No i ostatnie, które tutaj widzę. Yy, bardzo lubię to robić. Już mam dwie wymiany. Jedną dostałam taką świnkę skarbonkę, która się ciągle napełnia takimi pieniążkami. A drugie, no jak widzicie, no nie, nie widzicie, <laughs> taki kominek buchający ogniem, tak fajnie. No, nie lubię zbytnio moich ciuchów tutaj zamieniać, no ale jakieś mam jakieś nieużyteczne już, no, których nie używam i dla mnie są jeszcze brzydkie, na przykład dostałam od kogoś, to wtedy wymieniam, nie? Na przykład te mogę wymienić, ale to później, bo chyba mi do... Nie, ja mam z nimi komplet, co ja bym zrobiła. No dobra. Wow, ja mam te buty? Ja mam te buty? Myślałam, że... Aha, dobra, spoko. Lol. Wow. <laughs> No dobra, <clears throat> jedziemy dalej. Yy, włosy są moje wszystkie prześliczne. Najbardziej słodkie to są te. Jak mnie ubrała, to o, zażyć idzie! No na serio. No dobra, akcesoria. Akcesoria mam też śliczne. Yy, piękny jest ten misiu, tylko że tutaj przerażają mnie te nogi tutaj szybko skończone i te nitki tutaj. Ło! To mnie przeraża. No, nawet rzeczy mam dużo. Yy, mam bardzo dużo zwierzaków. No, tylko że zwierzaków się nie da przetwarzać, <laughs> dlatego... Ym, znaczy, no da się, ale tam jakieś, nie wiem, jakieś unikatowe czy coś, nie wiem. Ja się nie znam, więc wam mówić raczej nie będę, bo ja się nie znam. No i co ja bym mogła jeszcze powiedzieć, no... Ym, bardzo lubię ym, Movie Star Planet, choć często na nim nie bywam, bo znalazłam taką inną nową grę. No ale y, polecam, kto ogląda ten filmik i w ogóle kto ogląda filmiki, widać, że też się wkręcił, mnie ta gra wkręciła. Więc to po prostu, no, no fajna jest. Pa!